To sobie już na mokro zeszlifowałem, zrobimy próbę. Teraz sobie to w pełni profesjonalnym sprzętem osuszę. A to jest do odtłuszczania. Niestety nie mam nic. Chyba że to płynem do naczyń. Kiedy ja w pocie czoła pracuję, mój pomocnik Mikołaja przygotował mi kiełbaski. Tak?
Tak.
No. I takie to mamy. Najtrudniejszy element chyba nam wyszedł w sumie najlepiej. Fajnie ta folika na ciepło to kryje. Niestety no jest to połysk, więc połysk nie wybacza. Gdybyśmy to robili w karbonie, a to też nawet ładnie wyszło. Połysk nie wybacza. I połysk będzie pokazywał o bąble jakieś. No ale to nic, bo ja sobie to potem przebijam i na ciepło dociskam. No i co? Zobaczmy, jak nam wyszła ta folia. Nawet się napis Chrysler znalazł. Jadę też zrobić przegląd, znaczy sprawdzić stan amortyzatorów z tyłu, które tam są do wymiany. No jak to wymienimy całą tylną parę. No i w zależności od tego, czy przyjdą dzisiaj boczki, to będę robić boczki, ale nie wydaje mi się, coś ten gość kurwa z Allegro, nie wiem. Piszę mu wczoraj o numer nadania, kurwa, bez odzewu. W niedzielę mu dzwonię, czy nie ma jeszcze jakiejś klamki, to mówi, że mu zadzwoni za godzinę. Dzwonię za godzinę, już kurwa się nie odzywa. <clears throat> No ale dobra. No jak mnie zrobił w chuja, to się wkurwię. To nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o te boczki, kurwa, bo takie ładne były. No ale to jest Allegro, więc można to załatwić. Natomiast zrobię sobie dzisiaj olej. Zrobię, bo on już jest tam taki czarnawy. Ja, kurwa, szczerze, no wiem, od kogo kupowałem, widziałem, jak od kogo kupuję i oni nie wyglądali na kogoś, kto by, kurwa, kiedykolwiek zmieniał olej. Więc olej sobie dzisiaj też jeszcze zmienię. Więc teraz tak. Stacja diagnostyczna, Intercars i garaż. A o 14 ubezpieczenie. Ej, naprawdę możecie się śmiać niektórzy posiadacze hiper, super, kurwa, drogich aut lub tych mniej drogich. Chociaż zauważyłem, że to tylko ci, którzy sobie pozwolili zleasingować coś albo gdzieś, potrafią się napierdalać. Ale to auto za 3000 zł jest kurwa <laughs> tak wygodne, że to się w pale nie mieści. Jemu żadne dziury w moim mieście nawet nie są straszne. <clears throat> A to jest wyczyn, naprawdę. Już nie mówię o tym, jak wygodne są te skóry i jak ładnie wygląda ta folia, ale to chyba jakiś kurwa super gość robił, nie?
Co to sprawdza teraz?
Opory toczenia, wiesz, czy zaciski nie trzymają albo ten.
No ręczny może nie działać standardowo, ale to jest automat, więc wyjebane.
Gdzie masz ten? Gdzie se halę ogarnąłeś?
Ręcznego nie.
Nie ma ręcznego?
To jest automat.
Automatyczny ręczny.
Tak. Dobrze, przetrzepaliśmy go. Myślałem, że będzie więcej wyjebane rzeczy. Ale mam tak. Prawe łożysko z przodu. Blaszki klocków z przodu, bo mają luz. Amortyzator prawy tył ma 50%. Lewy tył ma 60 chyba 8%, więc nie ma sensu go ruszać. Przednie amortyzatory mają po 60%, więc też jeszcze do zimy, czy tam do przyszłego roku je zostawię. To auto nie będzie robiło więcej jak 20 km dziennie i nie będzie wyjeżdżało nigdzie dalej jak na siłownię, więc nie ma problemu. A, czekaj, muszę tu na dwupasny. Nie, dobra, tu jadę, kurwa. I co tam jeszcze mi mówił? Sprawdzić łożyska z tyłu. Oczywiście kata wyjebali, ale tak go zrobili. <laughs> Ja się śmieję, bo to jest naprawdę takie auto kupione, kurwa, przy okazji. Ale zrobili to tak, że się nie pofatygowali tego wyciąć, żeby z góry zrobić dziurę, tylko od dołu, kurwa, taki kwadrat wyjebać, zaspawać, nie? <laughs> Kurwa. I co jeszcze? No papiery musi mi z gazu dosłać, bo okazało się, że dał mi papiery ze swojej Audi. Od szwagra Audi. A szwagier jeździ z papierami z butli od Chryslera. A i lewy wahacz tylny. Lewy wahacz tylny. No i w sumie to tyle. I to tyle. Troszeczkę oleju wpierdala, bo czasami poczuję. Ale to ja za chwilkę się wezmę za ten dół silnika, zobaczę, co tam jest, jakiś wyciek czy coś i wypłuczę go, wiadomo, jakiś dodatek do wtrysków mu zaleję, niech się tam wyczyści ładnie. Myślę, że do tego auta też jest sens dawać jakiś ceramizer, a nie kurwa grzebać w silniku, no bo po co? No bo po co? Więc teraz tak, płukanka, nowy olej, ceramizerek, wyczyścić wtryski na wszelki wypadek, łożyska, amorek do tyłu, wahacz. Tyle. Do Intercarsu tylko z łapówką.
<clears throat> Małemu Grzesiowi wystarczy takie jedno małe piwo, żeby się urżnąć. Dlatego wziąłem 2%. Może nie będzie aż tak bardzo najebany, nie? Jadę go pieścić. Dwa paski nowe. Filtr mam z KN-a, ale gdyby nie wszedł, to wezmę ten. Świeczki Czempiona od razu też zmienię. Niby nie muszę, ale uznałem, że zmienię. Wypłuczę motor, dam ceramizer, bo do starego silnika się to nada. I to jakiś tani 5W40 mu zaleję. Tak jest. Motor szplunk! To zalejemy, 10 minut pochodzi, zlewamy to gówno, wlewamy nowy olej, ceramizer, zmieniam sobie świecę w tym czasie i zamawiam tamto nadkole. 25 zł nadkole kosztuje. <laughs> I doszedłem do wniosku tak, jeżeli lewy tylny wahacz ma, kurwa, przepraszam, amortyzator ma 60 chyba 7%, no to ja nie będę brał, kurwa, za 200 coś złotych Monroe do tyłu, tylko wezmę normalnie jakąś używkę albo po prostu wezmę jakieś dwa Sansy, Sachs, kurwa, gdzie komplet po prostu amortyzatorów do tyłu wyjdzie 300 zł z przesyłką. No przecież kurwa, nie będę tutaj kupował rzeczy takich jak do Krysi, nie? Dobra, on się tutaj 10 minutek poczyści, popłucze. Gdzie są te paski? Ja muszę zmienić paski, kurwa, sprzętu, ja ich nigdzie nie widzę. Jak ja to mam, kurwa, zmienić? Ja pierdolę. Gdzie tu są paski? <laughs> Bolt. Nie wpadło w podłogę, to chyba jest dobrze, nie? Aż się boję wejść na dół, kurwa. Pierwszy raz go zobaczę od spodu. Ja pierdolę. Tu nie jest źle. Kurwa. Progi całe. O, cię pierdolę, no bo jestem w szoku. Kurwa, szok. Tego kata wam pokażę, jak pięknie zrobili. <laughs> Kurwa, mistrzowie. Poci się. Tu się poci przy filterku, przy tym. Tu by trzeba zrobić. Tu miską widzę zapierdolił już gdzieś. Ale ogólnie to tu nie ma dramatu. No to jest upocone tu przy tej śrubce. O, tu. Przy tej śrubce jest upocone. O, tu przy misce chyba trochę.
Kurwa, szczerze myślałem, że będzie o wiele gorzej. Naprawdę myślałem, że będzie gorzej. Ten wahacz. Wahacz, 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 wahacz. Nie ten. Tutaj górny. Aha, jest do zrobienia. O Jezu, kurwa. Dobra, trzeba spuścić olej. Ale syf. Syf, nie?
No.
Chuj, nie straszno. Znaczy, syf. Syf, syf, syf. A to nie jest to, zalejemy tu do jakiegoś Passata na placu, nie? To się nada jeszcze, nie? <laughs> Zwrot kosztów, co prawda KN nie siadł, ma inny gwint, ale znalazłem tu jeszcze w swoich gratach mana filterek, który uszczelką i wszystkim pasował, więc to idzie do zwrotu i będzie ze 3 dychy. Nie, no nie, on sobie może niech okapie, czekaj, bo to może i tak 4 litry dopiero.
No tak już max jest.
Poczekaj, niech on sobie okapie. On ma mieć niby, nigdzie piszą 4,3, 4,8. Wlaliśmy 4 litry, czy to piątka była? Czwórka. Ten, wytrzyj miarkę, weź jeszcze raz. No niby ma. Dobra. Najlepszy ceramizer, jaki do tej pory używałem. I mamy razem. Ty patrz, to się wkręca jak korek. Może zostać?
Tylko, że byłoby trzeba wyciąć dziurę.
To się wytnie. Nie będzie fajnie dziura wyglądała z taką, z wystającym liqui moly? Full profesjonalnie. Czyli mamy sumę płynów 4,2 litra i co? 4,5 litra. 4,3 nie ma wlane mieć. Nie zaszkodzi mu nadmiar. Muszę go dać do góry, żeby dostać się do pasków. Świece, niestety te, które Grzesiek załatwił, nie spasowały, więc wyczyściłem tylko te stare. Dobra, na długo. Paski zmienione, świece są, olej, płukanka, ceramika, ceramizer i z mojej strony tyle. Boczki. Czekam na boczki. Facet od boczków mi... Gadałem z nim przed chwilą przez telefon w każdym razie. I gadałem z nim, że nie zdążył... Chyba włosy mi w nosie rosną. Że nie zdążył wysłać, gdzieś tam z kurierami miał problem. Co to kurwa jest? No. Nie, to nie amfetamina. Dawno nie było. <laughs> I mówi, że będzie w Ustroniu końcem tygodnia, może piątek, to mi to da osobiście. Ale 70 zł wyszła przesyłka, proszę pana. Więc ja się upomnę o to. No i wtedy sobie to założę. No póki co wygląda to tak.
No ale do piątku wytrzymam, to już pojutrze jest, nie? No i wpadliśmy dzisiaj na bardzo kontrowersyjny pomysł, bo ta maska tu jest pokrzywiona, tu coś, tu coś. Trzeba by ją było, no to by trzeba było szpachli najebać, nie ma co ukrywać. Ale znaleźliśmy maskę ładną, prostą, przygotowaną już do malowania za 150 zł. No to kurwa bez zastanowienia, no bierzemy tą maskę, tak? To jest 150 zł. A na tej masce, zresztą zobaczycie sami. W każdym razie będziemy robili, bo one wszystkie mają tak gorąco pod maską, że to się w pale nie mieści. Ja chciałem po prostu podnieść maskę z tyłu na tulejkach, wiecie, żeby wyciągało to ciepłe powietrze. Ale skoro i tak to będzie tam robione, to robimy wlot, wylot, znaczy się wlot, wylot. Taki, żeby przedmuchiwało to ciepłe powietrze, oczywiście z uszczelnieniem, żeby tam woda się nie lała, z Pontiaca Trans Am. Czyli to będzie taki mały, słaby, dwulitrowy LPGT, ale z maską z 500 konnej bestii. <laughs> Ale co, no jest to takie auto do zabawy, no niech przynajmniej wygląda. A jakby chciał, żeby brzmiało, to mu wydupię się końcowy tłumik i też będzie, nie? Z tym autem mogę robić wszystko. Zobaczmy, jak tam paseczek, czy piszczy, czy nie piszczy. Gaz, zamknij dupę. Cisza. Mordo, zasłużyłeś na odznakę dzielnego pacjenta. Tu będzie. Nie, nie wejdzie, o kurwa. Nie wejdzie mnie to tu. A tu jest takie brzydkie, chciałem to zakleić. No to może tu. No, tu będzie. Dobra. Chcieliśmy troszeczkę teraz z fantazją, bo zamówiłem lotkę klapy tylnej. 40 zł. Wszystko się tu przerobi. <laughs> Pierdolę. Aż mi się przypominają jakieś kurwa stare czasy przerabiania BMek. Ale zrobimy to ze smakiem. Tak, żebyście się nie mogli przypierdolić. A nawet jak się przypierdolicie, to mój kontrargument będzie taki, że to jest auto, którym mogę jeździć nawet kurwa pordzewiałym i z dziurawym dachem. Takie kurwy. Takie kurwy. Na chwilę wyszedłem. <laughs> Uwaga, aktualizacja kosztów. 100 zł mandatu i jeden punkt. Tego znaku jeszcze tutaj ze 2 tygodnie temu nie było. Gdzie masz pasy? Gdzie masz pasy? Gdzie masz pasy? Tak sobie teraz myślę. Ja wiem, że to są te czterobiegowe automaty amerykańskie. To są takie, że tego atomem nie ruszysz. Ja przesadziłem. Ale ogólnie dobre skrzynie i pancerne skrzynie. Ale nie zaszkodzi mi sprawdzić, zwłaszcza że mam tutaj fajne dojście do oleju dla bagnetu. A jedno co zauważyłem, że Przy przykładowo zmianie z R na D, czy tam przy ruszaniu czasami, jak jeździcie, znacie ten automat, bo to nie jest moje pierwsze auto z tym automatem, to wyczujecie, że jest trochę małe ciśnienie i on rusza z takim mułem, jakby dopiero po daniu mu większej ilości gazu wzrasta ciśnienie oleju w skrzyni i on wtedy fajnie rusza. Więc ja przypuszczam, że tutaj może być ciutkę za mały stan oleju, znaczy nie powiedzmy jakiś krytyczny, ale że jest za mało, jak powiedzmy na to, co ja bym chciał. A że taką statyczną zmianę oleju, co tam wąchasz? Otworzę ci, czekaj, nie? <laughs> Taką statyczną zmianę oleju sam sobie ogarniam, bo już robiłem nieraz. Dynamicznej ni chuja, do tego trzeba mieć sprzęt. Ale statyczną zmianę oleju zrobić, taką jedną, mu nie zaszkodzi. Poza tym dynamiczną zmianę oleju w 20-letnim aucie, w którym nie wiadomo kiedy to było tam ruszane w ogóle, ja bym się ciutkę bał. Tak naprawdę. Ale statyka mu zrobię. Kosiarki, co się boisz? Draka dzisiaj była zdziwiona, bo ona zawsze wie, kiedy przyjeżdżam, bo czy przyjeżdżałem Infem, czy Mercem CLK, tym 4,3 litra, czy kurwa Krysią, to zawsze darło mordę i ona już wiedziała, że ja jestem, biegała do okna. A tu dzisiaj podjechał taki dwulitrowy LPGT i ona zdziwiona, ale usadowiła się ładnie. Mówi, że dobra, wygodne autko i do tego nam to autko będzie służyć, nie? Lubię te Sebringi, coraz bardziej je lubię, naprawdę. <laughs> Łożysko mam zamówione, amorki wziąłem nowe z Allegro, firma Jensen, Amerykany, coś tam, jakieś te. Nie wychodzi to źle, tam 280 zł za oba amorki tylne, gdzie Monroe 1 mam za 220, po już takich rabatach jeszcze tutaj, no Monroe widziałem po dwie stówki na Allegro. No ale kurde, to ani to mocy nie ma, ani nic. A taki nawet Jensen na to, co on będzie jeździł, bo przypuszczam, że będzie robił z 10 tysięcy. Co ty odpierdalasz, chłopie? Co za kurwa kretyn? Wysiądę. Ty kurwa dziwko. Na środku drogi. Stary dziad, kurwa. Łysy z komórą, kurwa, na tym. I on nie widzi, gdzie on, kurwa, nawraca. Przez dwa razy podwójna ciągła. Mam tu ubezpieczenie. Kurwa, ja mogłem bić w niego, ja tu mam ubezpieczenie jeszcze. Tylko bym psa naraził niepotrzebnie na stres. Co za kurwa.
Powinni robić naprawdę dodatkowe testy. Jeszcze raz prawo jazdy u tych starych baranów, bo to się w pale nie mieści. Ostatnio u nas już dwóch staruchów jechało pod prąd dwupasem. Kurwa. Kto to w ogóle reguluje? Czemu im nie robią jeszcze raz egzaminu na prawko, no? Jakieś badania wzroku, kontaktowania. No Jezu. No. No i co ja miałem mówić? No i wybił mnie z rytmu. Że ono będzie robić zaledwie 10 tysięcy kilometrów rocznie, myślę. W lato najczęściej to będę jeździł z Krysią, a kobieta moja cabrio czy na odwrót. A ten będzie stał i będę go tam sobie jakiś przegląd mu zrobię. Może coś go pomodyfikujemy potem, jak się będzie stał i bawić. Bo ja mam nadzieję, co może niektórych z was martwi, niektórych ucieszy, że u mnie już te trzy zostaną takie i jak coś będę sobie dłubał, to z nimi, żeby już nie kombinować. Nie chce mi się już tych projektów robić. Czas pomyśleć o jakiejś wpłacie własnej na dom. No bo to i tak jakby nie patrzeć, te 100-120 tysięcy trzeba było sobie odłożyć, no to kurde, 120 tysięcy odłożyć, no to ten rok by trzeba było odkładać, jakby nie patrzeć, nie? Żeby mieć wpłatę własną. No a w ten sposób to nie odłożę. Tu patrz, tu jest draka, tu. No. Oj. No i tak myślę, że one już zostaną, jeżeli będzie wszystko ok. No już chyba znalazłem swoją markę w końcu. Naprawdę. Nie, jakbym miał porównać komfort tego starego Sebringa do czegokolwiek, to nie skłamię was, jeżeli powiem do A8 D2, jeżeli chodzi o te lata. Naprawdę. Jest bardzo, bardzo komfortowe auto, tak jak na przykład Chrysler 300M. My już w domku. Zjemy coś jeszcze, nie? Mysza. Zjemy coś dobrego. W jednym tutaj z tych listew mi, kurde, folia się zaczęła odklejać przy kierownicy, tu gdzie było takie załamanie wielkie. A tak to się to trzyma. Natomiast zastanawiam się, bo to na słońcu stało bardzo i tak grzało na to. Po prostu chyba folia lipna, bo ona mi gdzieś tam kiedyś została. Zastanawiam się, jak w piątek go teraz oddam Damianowi. Czy nie poproszę, żeby wyciągnął te listwy i po prostu on mi to porządnie polakierował. I po co się z tym pieprzyć wiecznie? I nawet sobie wybiorę jakiś ładny kolor. Tutaj by fajnie siadł taki kość słoniowa do czarnej skóry, myślę. Idziemy, myszka, idziemy. Dobra, z mojej strony tyle i do zobaczenia.